dwudziestego pierwszego sierpnia zakończyły się konsultacje społeczne dotyczące przebudowy ulicy dwudziestego piątego czerwca. Do Urzędu Miasta wpłynęło sto pięć ankiet wypełnionych przez mieszkańców.
Większość zdecydowana mieszkańców Radomia, którzy wzięli udział w tych konsultacjach, chciałaby, żeby ulica dwudziestego piątego czerwca była ulicą typowo śródmiejską, z ograniczonym ruchem samochodów, dopuszczonym mocniej ruchem rowerzystów, rolkarzy, więcej zieleni, więc no widać, że te trendy, które na zachodzie Europy gdzieś są już powszechne, docierają powoli do nas.
Aktualnie dwudziestego piątego czerwca pełni rolę ulicy przelotowej, a władze miasta informują, że pojawiają się również głosy, aby na fragmencie ulicy, na której prace prowadzą wodociągi miejskie, pojawiło się więcej zieleni.
To jest tak naprawdę na przyszłość, bo dzisiaj nie planujemy inwestycji w dwudziestego piątego czerwca. Tak jak mówię, ona może zmienić swój charakter, ale myślę, że dopiero po wybudowaniu trasy N S, po zdjęciu części tego ruchu przelotowego przez trasę N S. W Radomiu docelowo będziemy szli w tym kierunku, żeby nie wydawać bardzo dużych pieniędzy, ale chociażby czy to meblami miejskimi, czy zielenią, czy po prostu wymalowanymi pasami dla rowerzystów zmieniać charakter ulic.
Konsultacje społeczne i ewentualne zmiany charakteru ulicy dotyczą odcinka od ulicy Waryńskiego w kierunku północnym.